trzynaście. Tak. Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie. Otwieram sesję piętnastą Rady Gminy w Sławoborzu. Stwierdzam, że na liście obecności znajduje się trzynastu radnych, co stanowi wystarczającą liczbę głosów ważnych do podejmowania głosów dzisiaj. Witam serdecznie Pana Wójta Gminy Sławoborze, witam Panią Sekretarz, witam Panią Radną Rady Powiatu, Panie i Panów radnych, Panie i Panów Sołtysów. Witam serdecznie Panią Kierownik, witam serdecznie również mieszkańców Sławoborza zgromadzonych przed odbiornikami. Porządek dzisiejszej sesji wygląda następująco. Podję- otwarcie sesji, podjęcie uchwał w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Sławoborze na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Sławoborze na, na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej aktualizacji prawa miejscowego w zakresie pomników przyrody znajdujących się na terenie Gminy Sławoborze, wolne wnioski i zamknięcie obrad. Czy do porządku obrad chciałby ktoś coś wnieść? Skoro nie ma, kto jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Szanowni Państwo, porządek został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego punktu, a więc uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej Sławoborze na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, uchwała numer piętnaście przez osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia pięć Rady Gminy Sławoborze z dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Panie wójcie, proszę bardzo.
Coś nie słychać? Okej. Wysoka Rado, Szanowni Państwo, tak jak rozmawialiśmy już na komisji, do, pojawiły nam się dwa dodatkowe punkty, które musimy zrealizować, a do, dokładnie rozpoczyna się już realizacja projektu Wsparcie jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych Województwa Zachodniopomorskiego w usuwaniu skutków zmian klimatycznych. Jest to projekt obejmujący sto cztery gminy w naszym województwie zachodniopomorskim. Były w każdym powiecie były stosowane tak zwane pakiety, z których mogły skorzystać poszczególne jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej będącej w, będącej w, w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. U nas skorzystają na tym jednostki O S P Sławoborze i O S P Rokosowo, a dokładnie będą to dwa agregaty prądotwórcze na przyczepkach ciąganych około czterdzieści kilowatów oraz kład do działań poszukiwawczo-ratowniczych na przyczepce. Wartość łączna to jest dwieście trzydzieści pięć tysięcy. Wysokość wydatków kwalifikowalnych, czyli nasza część trzydzieści pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt, plus jeszcze koszty pośrednie, co stanowi obsługę przez, przez Związek Miast Gmin Dorzecza Parsęty.
w wysokości czterech procent dziewięć tysięcy czterysta. Choć połowa z tej kwoty trzydzieści pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt będzie później jako zwrot z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Dziś musimy ją zapewnić, więc jest to kwota czterdzieści cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku musimy zabezpieczyć w budżecie gminy kwotę czternaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt cztery złote. To jest pierwsza jakby, pierwszy, pierwsza pula tej wpłaty. Co też bardzo bym prosił, żebyśmy dokonali w budżecie tej zmiany i również w wyniku ostatecznego rozliczenia projektu dotyczącego budowy punktu selektywnej zbiórki odpadów w gminie Sławoborze. Ten punkt już u nas bardzo długo funkcjonuje, ale dopiero teraz został w stu procentach rozliczony ten projekt, jako że my korzystaliśmy z dodatkowego projektu, a dokładnie z rezerw, które zostały z, w trakcie realizacji tego projektu na terenie Związku Miast i Gmin Dorzecza Parsęty. Dokupowaliśmy jeszcze dokładnie naszego kontenerowca, więc mamy jeszcze wkład dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści sześć złotych i czterdzieści cztery groszy, które musimy jakby zapłacić za realizację tego projektu w wyniku jego rozliczenia. I, I tutaj jeszcze w wyniku przesunięć w wydatkach gminnych zwiększa się środki na wypłatę zleceń, na naprawy sprzętu gminnego, komunalnego oraz pozostałe zadania z zakresu kultury fizycznej. I wskutek, chyba to najważniejsze, wprowadzonych zmian, wynik finansowy budżetu nie ulega zmianie i stanowi deficyt w wysokości pięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery złote i dwadzieścia dziewięć groszy.
Dziękuję, panie wójcie. Czy ktoś ma jakieś pytania? Skoro nie ma, to może i od razu przy okazji pan wójt by do drugiej uchwały w sprawie... A nie.
W ślad za uchwałą budżetową musimy również poczynić zmianę w wieloletniej prognozie finansowej gminy Sławoborze. I tutaj wprowadzamy te dwa elementy, czyli projekt dla Ochotniczych Straży Pożarnych. I tu są dokładnie kwoty na dwa tysiące dwudziesty piąty, dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. Jest, są to kwoty czternaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt cztery i w kolejnych latach czternaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy złote. Również w, zaczynamy już realizować drugi etap projektu rozbudowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. To jest ten projekt, o którym też już wcześniej mówiłem. Projekt, który jest wartości około dziewięciuset tysięcy.
I tutaj musimy zabezpieczyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku czterdzieści dziewięć tysięcy na wykonanie projektu. Jest to część niekwalifikowalna, a dodatkowo dokładnie w dwa tysiące dwudziestym piątym zabezpieczamy kwotę pięćdziesiąt tysięcy sto sześćdziesiąt dwa złote i czterdzieści sześć groszy i w dwa tysiące dwudziestym szóstym jest to kwota osiemset czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa czterdzieści osiem. Ja przypominam tylko, że projekt jest dofinansowanie wynosi osiemdziesiąt pięć procent. Jest to projekt realizowany przy współpracy ze Związkiem Miast i Gmin Dorzecza Parsęty. Na, na terenie naszego punktu selektywnej zbiórki odpadów będzie dobudowany tak zwany kompostownik z odciekami, czyli hala, na której będzie można, mieszkańcy będą mogli dostarczać odpady bio. Mówimy tu o odpadach typu gałęzie, typu liście lub inne, które są, które będą przez nas przyjmowane. To jest też jakby element, o którym tutaj Państwo radni pisali, a mianowicie rębak. No, on będzie niezbędny, żeby te, te odpady skruszyć, czy, czy z, no, zrobić je, zmielić po prostu, żeby można było je kompostować. Tam też będą, będzie zakupiony traktor z przyczepą i będą również wykonane hale i garaże. Tego sprzętu trochę mamy, więc musimy po prostu rozbudować tak, żeby dbać też o ten sprzęt. Mamy już na terenie naszego PSZOK-u piaskarkę, solankę, piaskarkę i pojawiają się kolejne elementy na tym PSZOK-u, więc po to, żeby to nie niszczało, musimy wykonać niezbędne, niezbędną infrastrukturę. W wieloletnim planie inwestycyjnym też pojawiają się, przepraszam, prognozie finansowej pojawiają się również dwa elementy, a mianowicie program rewitalizacji gminy. Ten program rewitalizacji gminy jest to aktualizacja w wysokości pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy. Te pieniądze my musimy oczywiście zabezpieczyć w budżecie, ale będą to środki pochodzące z K P O. Udało się po rozpoznaniu rynkowym wyłonić firmę, która wykona to za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Następna oferta była siedemdziesiąt tysięcy netto, więc wybraliśmy wykonawcę jakby tego aktualizacji programu rewitalizacji. Już pierwsze dane spłynęły do firmy, która to wykonuje, i powoli będziemy przygotowywać ten, tą aktualizację. I drugi dokument, który jest nam niezbędny do zatwierdzenia planu ogólnego gminy, a mianowicie, mianowicie strategia rozwoju gminy. I, i tu również została wyłoniona firma Już powoli zaczynamy pracę nad tą strategią. Plan ogólny gminy to jest trzeci jakby element, który już był wcześniej, ale chciałbym też tylko powiedzieć, że została już podpisana umowa na plan ogólny gminy, wyłoniona została firma, została podpisana umowa i również ruszamy z tym wykonaniem planu, planu ogólnego gminy. Uspokajam z informacji, które uzyskaliśmy z ministerstwa, plan ogólny gminy, termin przyszłego roku. Na razie został przesunięty do, do, do połowy przyszłego roku, ale ma być przesunięty do końca przyszłego roku.
Dziękuję, panie wójcie. Są pytania? Skoro nie ma, to dziękuję, panie wójcie.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, wrócimy do pierwszego projektu uchwały, a więc do zmian w budżecie. Ja tylko przypomnę, że projekt był omawiany na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady i z wynikiem pozytywnym został skierowany pod obrady dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania lub uwagi? Skoro nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przed chwilą przedstawionego projektu uchwały, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest za?
Budżetowy.
Budżetowe. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
trzynaście za.
W głosowaniu udział brało trzynastu radnych, trzynastu było za. Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie. Szanowni Państwo, kolejny projekt uchwały numer piętnaście przez osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia pięć Rady Gminy Sławoborze z dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy, przepraszam, wieloletniej prognozy finansowej. E, uchwała numer osiemdziesiąt siedem. E, Projekt uchwały żeście Państwo otrzymali, każdy miał możliwość się z nim zapoznania. Był on omawiany na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady i z wynikiem pozytywnym został skierowany pod obrady dzisiejszej sesji. Był on przed chwilą omówiony przez pana wójta. Czy w związku z tym projektem uchwały ktoś jeszcze z Państwa ma jakieś pytania lub uwagi? Skoro nie widzę, przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przed chwilą przedstawionego projektu uchwały, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. W głosowaniu udział brało trzynastu radnych, trzynastu było za. Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie. I kolejny projekt uchwały numer piętnaście przez osiemdziesiąt osiem przez dwadzieścia pięć Rady Gminy Sławoborze z dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej aktualizacji prawa miejscowego w zakresie przedmiotu przyrody znajdującej się na terenie gminy Sławoborze. Bardzo proszę panią przewodniczącą komisji o przedstawienie stanowiska komisji.
W dniu czternastego kwietnia tego roku do Rady Gminy wpłynęła petycja dotycząca dokonania aktualizacji prawa miejscowego w zakresie wykazu pomników przyrody znajdującego się na terenie naszej gminy. Petycja została złożona zgodnie z przepisami ustawy.
A jej przedmiotem była potrzeba dostosowania obowiązujących regulacji do aktualnego stanu faktycznego oraz przepisów prawa ochrony środowiska i przyrody. W toku rozpoznania petycji ustalono, że w obowiązujące na terenie gminy Sławoborze uchwały w sprawie ustalenia pomników przyrody mogą nie uwzględniać zmian zachodzących w środowisku naturalnym, takich jak naturalne procesy biologiczne, uszkodzenia drzew spowodowane czynnikami atmosferycznymi, zmiana stanu zdrowotnego obiektów czy też zmiany w zagospodarowaniu przestrzennym. Z uwagi na powyższe Rada Gminy Sławoborze uznaje petycję za częściowo zasadną i wskazuje na potrzebę dokonania kompleksowej weryfikacji obowiązujących przepisów prawa miejscowego w tym zakresie. Zadanie to powinno obejmować zarówno analizę aktualnego wykazu pomników przyrody, jak i weryfikację ich stanu oraz zasadności dalszej ochrony prawnej. Należy także rozważyć możliwość ustanowienia nowych pomników przyrody w oparciu o wnioski mieszkańców, organizacji społecznych i ekspertów z zakresu ochrony środowiska. Dlatego też w paragrafie drugim niniejszej uchwały zobowiązujemy wójta gminy Sławoborze do podjęcia działań przygotowawczych zmierzających do opracowania projektu nowej uchwały uwzględniającej aktualny stan prawny i przyrodniczy.
Dziękuję Pani Przewodnicząca za odczytanie stanowiska. Szanowni Państwo, również ten projekt był omawiany na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady i z wynikiem pozytywnym został skierowany pod obrady dzisiejszej sesji. Ja tylko chciałbym powiedzieć, że myślę, że po świętach zwrócimy się do mieszkańców poprzez sołtysów i jakby zaczniemy opracowywać w ramach rozsądku jakiegoś, też prosimy tu mieszkańców, żeby aktualizować te, te, te po wakacjach. Dobrze, dziękuję, że pan czuwa. Po wakacjach oczywiście. Dziękuję za, za, za czuwanie. I są już jakieś tam pierwsze wnioski, tak, my też mamy przemyślenia każdy. Jakiegoś w ramach jakiegoś rozsądku należałoby to zaktualizować. Mieszkańcy też wiedzą, co należy umieścić, co jest naprawdę cenne. A może czasami już coś wymaga tego, żeby tam go już go nie było, bo, bo go już nie ma. I tak to będziemy, ale to już tak jak powiedziałem, po wakacjach zaczniemy nad tą uchwałą spokojnie pracować, damy sobie trochę czasu, żeby ono wyglądało. Czy jeszcze ktoś chciałby coś? Skoro nie, to przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przed chwilą przedstawionego projektu uchwały, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk, kto jest za. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. trzynastu było za. Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie. Szanowni Państwo, przechodzimy do wolnych wniosków. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Szanowni Państwo, trzy informacje ja mam, jak skoro nikt nie chce. siódmego lipca nastąpi kontrola już na bloku Sławenkowie. Chciałem poinformować wszystkich zainteresowanych, że dokumentacja została kompletnie przedłożona, co skutkiem tego będzie pierwsza, pierwsze i myślę, że jedyne podejście do odbioru fizycznego budynku. Mamy taką nadzieję. Aczkolwiek, jeżeli by coś, to zawsze jesteśmy w stanie poprawić. E, Przypomnę tylko dla zainteresowanych, zapraszam serdecznie na sobotę na godzinę trzynastą do Sławenkowa na festyn byłych pracowników P G R-owskich. Serdecznie zapraszam, na pewno się przygotowali jak co roku. Odwiedzajmy się nawzajem, korzystajmy z tego, że ktoś nas chce gościć. Przy okazji dajmy pokazać też, że możemy, mogą coś wnieść do, do tych takich imprez, bo to jest ważne, że, że się odwiedzamy. I ostatnie to ja chciałem tylko serdecznie jako prezes O S P Rokosowo podziękować panu wójtowi i pracownikom Urzędu Gminy, wszystkim instytucjom, wszystkim sponsorom za wsparcie i pomoc przy organizacji siedemdziesięciopięciolecia i wręczenia sztandaru. Powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego, myśmy się nie spodziewali takiego odbioru społeczeństwa, tylu sponsorów, było ich ponad pięćdziesięciu, co nas mile zaskoczyło. Ślicznie dziękujemy każdemu, każdemu, kto się przyczynił do tego, żeby ten, żeby ten dzień był godnie obchodzony przez naszą jednostkę i wszystkim gościom, wszystkim strażakom, którzy przyjechali. Każdemu z osobna i wszystkim razem bardzo serdecznie dziękuję za przybycie i pomoc. Szanowni Państwo, tyle chyba z wolnych wniosków. Proszę bardzo.
Ja mam małe pytanie tu związane z okazji, że jest pani radna powiatowa. Jakby pani zechciała nam coś powiedzieć na temat, e, co się dzieje w powiecie dotyczące naszej gminy, bo nic nie wiemy od pół roku, jakie sprawy tam załatwiacie, jakie omawiacie. Może coś, parę słów na ten temat.
Panie radny, Wysoka Rado, pan radny bardzo zaskoczył mnie tym pytaniem. Mogę powiedzieć, że wszelkie prace idą pełną parą. Jeśli pana będzie coś konkretnie interesowało, pozwolę się przygotować i odpowiem na wszelkie pytania na kolejnej sesji. Dziękuję.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Skoro nie ma, zamykam obrady piętnastej sesji Rady Gminy w Sławoborzu. Dziękuję wszystkim za przybycie i życzę szczęśliwego powrotu do domu. A młodzieży szkolnej w imieniu Rady i swoim, pana wójta, miłych wakacji.